Fiolet to jeden z bardziej lubianych kolorów w naszych ogrodach. Fantastycznie łączy się z zimnymi kolorami, uspokajając, natomiast z kolorami typu żółty, pomarańczowy dodaje energii. W dzisiejszym odcinku Murator Ogroduje porozmawiamy o 5 super roślinach w kolorze fioletowym, które świetnie sprawdzą się w ogrodzie. Zapraszam na ten odcinek. Zobaczcie na tą ferię odcieni koloru fioletowego. Mamy tu czosnki, ale mamy też łubiny i właśnie od łubinów zaczniemy. Łubiny to takie kwiaty z ogrodów wiejskich. Można też teraz nowocześnie nazwać je cottage garden. Natomiast są fantastyczne. One cudownie kwitną w czerwcu, aczkolwiek ten rok jest tak szalony, że u mnie zakwitły już w maju. Jeżeli będziecie łubiny ścinać do bukietów, będą cały czas fajnie powtarzać kwitnienie, natomiast jeżeli nie, możecie je po kwitnieniu ściąć całkowicie i one w drugiej połowie lata zakwitną ponownie. Odcieni fioletowych łubinów jest dużo, aczkolwiek teraz łubiny występują nawet w żółtych, czerwonych, pomarańczowych kolorach, ale dla mnie właśnie fioletowe są cudowne, ponieważ fantastycznie łączą się z innymi fioletowymi roślinami. Łubiny są bardzo mało wymagające, jednak kwitną w drugim roku. Natomiast jeżeli ich nie zetniecie pod koniec sezonu, super Wam się wysieją w ogrodzie. Ja mam tu bardzo dużo małych siewek i wiele łubinów, które znajdują się na tej rabacie, są właśnie łubinami, które same się wysiały, tworząc fantastyczne nowe odcienie. Jeśli zobaczycie małe siewki łubinu, zabezpieczcie je przed ślimakami, bo jednak im też bardzo te kwiaty się podobają. Łubiny oprócz tego, że wyglądają oszałamiająco, przepięknie wyglądają także przy zachodzie słońca, ale niesamowicie komponują się właśnie z czosnkami ozdobnymi. Tutaj mamy czosnki Purple Sensation, a ja Was wezmę jeszcze na inną rabatę, żeby więcej o tych czosnkach opowiedzieć, bo to nasza roślina numer 2. Chociaż mam wiele odmian czosnków ozdobnych w ogrodzie, to jednak Purple Sensation są moją ulubioną odmianą. Po pierwsze są bardzo spektakularne, mają duże główki, są wysokie, a jednocześnie są w niskich cenach, dlatego mogę ich sadzić na rabatach dużo. Tutaj zrobiła się istna kwieciarnia. Czosnki połączone są z wieczornikiem damskim fioletowym, który niesamowicie pachnie, ale również z azaliami i tulipanami Angelique. Tulipany Angelique już teraz przekwitają, będę musiała je ogłowić. Natomiast ta kompozycja jest cudowna właśnie dlatego, że maj, czerwiec jest fantastyczny, kolorowy dzięki czosnkom. A gdy one przekwitną, to chociaż tutaj nie widzicie ich, wyłonią się fantastyczne hortensje Annabelle. Czosnki są bardzo łatwe w uprawie. Ważne, żeby nie były sadzone w miejscach, w których jest nadmierna wilgotność i mogłyby zgnić. Natomiast nie lubią ich szkodniki, nie lubią ich nornice, więc jeżeli raz je posadzicie, nie musicie ich wykopywać, a one z roku na rok będą coraz bardziej obficie kwitnąć w większej ilości główek.
Jeśli teraz spodobały Wam się czosnki, zacznijcie na nie polować na wakacjach. Bardzo często w sierpniu zaczynają się przedsprzedaże i można kupić czosnki w dużych ilościach, w fajnych cenach, fajnej jakości cebul. Ponieważ w moim ogrodzie czosnków posadzonych jest ponad 200, zabiorę Was jeszcze na chwilkę na jedną rabatę, na której koniecznie musicie zobaczyć, jakie połączenie tam stworzyłam. I właśnie jesteśmy na tej rabacie. To jest kolejna rabata hortensjowa, ale ponieważ hortensje są teraz malutkie, nie widać ich, to szaleją tutaj czosnki Purple Sensation i wieczornik damski fioletowy. Dlatego warto komponować właśnie przy hortensjach lub innych kwiatach, które kwitną później, czosnki Purple Sensation i inne rośliny kwitnące w maju i czerwcu. Trzecia fioletowa roślina to oczywiście kocimiętka. Ja wiecznie Wam mówię o kocimiętce, ale ona jest tak super bezobsługową byliną, że warto ją mieć w ogrodzie. Jest coraz więcej odmian kocimiętki. Jest kocimiętka Walker's Low, przy której właśnie jesteśmy i chociaż koty ją uwielbiają, psy również. Moje kocimiętki uwielbiam komponować także z różami. Jak widzicie, one jeszcze nie kwitną, ale w momencie, gdy kocimiętki wybuchną kolorem i wybuchną koło nich róże, będzie to wyglądało, jakbyśmy stworzyli bukiet na rabacie. Kocimiętki świetnie się wysiewają, natomiast w maju możecie je przycinać metodą Chelsea Chop, czyli metodą, która praktycznie powstała dzięki Chelsea Flower Show. I jeżeli przytniecie je w połowie, a połowę zostawicie, to będziecie mieć naprzemienny show tych kocimiętek właśnie w fiolecie przez cały sezon. Ja przeważnie moich nie przycinam, ponieważ bardzo często wycinam sobie kocimiętki do bukietów. Lubię efekt właśnie takiej wiejskiej byliny w bukietach, która stwarza taką nostalgię, romantyzm. No i myślę, że jest naprawdę fajna także dla zapylaczy. Mamy wiele odmian kocimiętek. Te na przodzie to kocimiętki Walker's Low. One są niższe, nadają się fajnie na obwódki. Natomiast zaraz za mną zobaczycie kocimiętkę Six Hills Giant. Jest to bardzo wysoka kocimiętka. Myślę, że potrafi u mnie dorastać nawet do 80-90 cm, więc nadaje się na tył rabaty. W zależności od tego, jak chcecie komponować swoje rabaty, możecie wybrać niższe bądź wyższe kocimiętki i komponować je praktycznie z różami, z innymi bylinami, z łubinami i tworzyć naprawdę piękny sielski charakter. Mówiąc o roślinach fioletowych, nie można pominąć klematisów. Wzięłam Was teraz tutaj na parking, ponieważ w tej donicy kwitnie mój klematis Blue Surprise. No można powiedzieć, że nawet już powolutku przekwita, ponieważ jest to klematis, który zakwita wcześniej. Moje kolejne klematisy jeszcze nie zakwitły, ponieważ większość zakwita w czerwcu, w lipcu, ale ten wygląda wyjątkowo uroczo i bardzo mnie cieszy. Klematisów macie bardzo dużo. Możecie wybierać spośród klematisów, które kwitną wcześniej, które kwitną później, jak również dbać o to, żeby pięknie pięły się u Was po różnych pergolach lub po różnych kratkach. Sadząc klematisy warto pamiętać, że należy je posadzić troszeczkę głębiej, ale również starajmy się obsadzić je na przykład kocimiętką lub inną niższą rośliną, ponieważ klematisy są bardzo specyficzne. One lubią mieć nóżki w cieniu, Ale główki w słońcu i pięknie wtedy rozkwitać. Ten klematis to Polish Spirit. Jest to piękny klematis, który kwitnie najdłużej. Zaczyna robić swój show już w czerwcu, a kończy praktycznie na koniec lata po przymrozkach. Mam nadzieję, że zobaczycie go tu w pełnej okazałości, bo jak na razie jest w pąkach, ale wyobraźcie sobie, jak cudownie musi wyglądać taki obelisk z tak pięknym klematisem. Mówiąc o fioletowych roślinach w ogrodzie, nie mogłabym nie wspomnieć o szałwi omszonej. Ona aktualnie zawiązuje już pąki kwiatowe, natomiast w momencie, gdy zakwitnie, będzie wyglądać oszałamiająco. Jeżeli macie w ogrodzie lawendę i macie z nią problem, to szałwia doskonale Wam zrekompensuje problemy z lawendą. Jej nic nie przeszkadza, nie potrzebuje większego nawożenia, sprawdza się na różnych glebach, nawet naprawdę na bardzo ciężkich. Plus, gdy już kwitnie i przekwita, to przekwitnięte wygląda fantastycznie, ale gdy ją zetniecie, ona ponownie będzie mieć piękne pąki kwiatowe i zakwitnie Wam w drugiej części lata. Bardzo często mylimy szałwię omszoną z omączoną. Omączona szałwia to szałwia jednoroczna, natomiast szałwia omszona to szałwia, którą już będziecie mieć w ogrodzie wiele, wiele lat. Jeżeli chcecie, zawsze możecie ją podzielić. Warto dzielić byliny wiosną bądź jesienią i mieć więcej sezonek, a jeżeli na koniec sezonu ponownie zostawicie przekwitnięte kwiatostany, to ona Wam się fantastycznie wysieje w ogrodzie. Fioletowych roślin mamy w ogrodzie oczywiście więcej. Ja dziś pokazałam Wam 5 moich ulubionych fioletowych roślin i myślę, że w wielu ogrodach one również są jednymi z ulubionych. Ale jestem bardzo ciekawa, jakie są Wasze ulubione fioletowe rośliny. Napiszcie koniecznie w komentarzu, zwłaszcza o tych roślinach, które kwitną w drugiej części lata. Zasubskrybujcie ten kanał, jeżeli jeszcze go nie subskrybujecie i wejdźcie na stronę Muratora. Dziękuję Wam za dziś.